Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj e, <laughs> film niecodzienny z wizytą u kolegi. Pozwolił mi tutaj nagrać swoją hodowlę. To są gołąbki, akurat to co nagrywam, to jeszcze wszystko do sprzedania. On teraz wyjechał za granicę i dlatego to tak wszystko stanęło u niego. No i tak od czasu do czasu tu przyjeżdżam, patrzę się, co tam słychać, czy jest wszystko w porządku z kałem i z ich zdrowiem. To te gołębki, co szczepiłem, co tam mówiłem, więc wszystko u nich jest gites. Takie staropolskie są, e, show racer, czy jak to tam? Nie, nie, nie show racer, show, to są show homery. E, są też duńskie, tak jak tutaj widać. Tak. To jest, czy to u dołu to jest ex, Exhibition Homer, Exhibition, a to show, a to czy show Homer, show Homer chyba to, a to jest Exhibition, jakoś tak. Takie i takie gołąbki ma. On ogólnie ma z dużych ras. O, tutaj patrzcie, jeszcze taki jest Giant Homer. To jest prosiaczek. <laughs> Kurek, kurczak jest. Taki bydlaczek, a duńskie też ma. No z tych y, chyba tych y, z Baghdad też będzie chyba para, jakby ktoś chciał, to bez problemu. No ale dobra, ja tutaj nie jestem po to, żeby coś tam nagrywać. No po prostu tutaj przyszedłem zobaczyć, co tam ten, może coś wypatrzę, którą to samce, którą samicę u niego, bo też ma trochę niewypatrzonych. A jak tu siedzę, to myślę, nagram od razu filmik. E, no gołębniczek petardę ma, to nie ma co mówić. Fajny ma gołębniczek, tutaj osiodełka, światełko elegancko. Tam mają wyjście na wolierę, tylko zamknąłem, żeby, bo jakbyśmy tutaj byli, to one by wszystkie nam uciekły. Więc zamknąłem, tutaj sobie celki jeszcze dorobił. Ogólnie tutaj fajnie, tutaj okienko jest jedno, tu takie wejście. No i tutaj przejście do, do tych czempionów.
Wejście do samców. Tylko tak pomału nagram, żeby mi nie uciekały, nie? Ogólnie to w tym roku zostawia same staropolskie i niemieckie. Chyba będzie miał ze trzydzieści par staropolskich, ale jak widzicie na filmach, to same są takie dziki orzechy. Takie naprawdę, ten, ten czarnopstry, co ten, to właśnie od niego jest. O, no popatrzcie się. Widzicie, ten, ten przy karmniku staropolski to ma dopiero, to jest dwudziesty pierwszy rok, nie? A popatrzcie, jaki to prosiaczek jest. Czy to dwudziesty, nie, dwudziesty pierwszy, dobrze mówię. Tutaj też Giant Homer przyszedł. No i tutaj reszta. O, tam jeszcze siedzą sobie. Takie przestraszone trochę są, bo tu ich mama karmi jego i nie są przyzwyczajeni do ludzi, żeby ktoś tutaj siedział, a tym bardziej jeszcze coś gadał, tak jak ja. Tutaj no, także z, nie, z niemieckich, o tutaj z tych jest parka nawet. Tutaj z niemieckich też by była parka. Tu jest samczyk zaznaczony, tu jest samiczka. Z białych to chyba, chyba dwa sam, samce są. Samicy, samiczki chyba białej. Chyba białej samiczki już nie ma. Z duńskich na pewno jest parka. Tu, tu biały, a to też stary samiec jest na pewno. No i tutaj. O. Takie to bydlaczki. Nie, nie, nie to, że sprzedaję tamte pary, bo nie ma młodych, bo młode były. Tylko stwierdził, że jednak woli dwie rasy konkretnie hodować niż dziesięć, e, dziesięć różnych i potem problem ze z dobraniem, bo po prostu, wiecie, tych te showracery to, to mało kto trzyma, nie? Dobra, idziemy do tych dzików. Dałem, dałem im jeść, żeby przyszły. Kurde.
Troszkę chyba y, tym trzeba więcej dać. O, ja chyba mam po tym samcu tego młodego. Tym na siwym ogon, no. Ale młody wyszedł już na czarny ogon, bo samica jest na czarny ogon. To ja mam, ja mam to właśnie, oj, ojciec jest tego. U mnie. To ogólnie, tu same takie świnie łażą. Same takie prosiaki. Zaraz wam coś poprzybliżam. O. Tu kolejny, tam, tam. Zaraz ja do nich wejdę i ich wygonię z tamtych tych półek. Tutaj yy, wygonię ich stamtąd tu. Bo tu wlazły. O, to też, to brat tego mojego młodego, ten pstry. O, czerwony wrócił do normy. Ten czerwony samiec niemiecki dostał taką, takiego guza jakiegoś na głowie. Ale patrzcie, przeszło już mu. Nie wiem, tak jakby zapalenie jakiegoś nosa czy coś dostał, ale już jest ok. Wyszedł z siebie. O, to są Giant Homery. Tam to jest stary samiec, a to z tego roku młodziutki samczyk. Tu niemiecki wystawowy na pierwszym planie z tego roku samczyka takiego zostawił sobie. Jeszcze jest taki do sprzedania, jakby ktoś chciał. Tylko gorzej jest tu, no wiecie, z tymi wysyłkami. O, tu taki boczaty prosiaczek. Orzecha ma konkretnego. I tu ma takie fajne połowę, połowę. E, wyszły bez blachy i na żółtych pasach, wiecie, tak rzadko się spotyka takie, o. Ta już ma leciutką blaszkę, ale ta też nie ma blaszki, jest na takich na żółtych tych, ale nie możemy rozpoznać, co to jest. Już tu kilka razy byłem i też nie wiem, czy to są trzy samice, czy to do trzy samce, bo siedzą u samców, ale się z niczym nie chcą parować, więc y, nie wiemy, co to jest. O, tu taki jeszcze mogłyby się sparować z tym płowem. Jak sądzicie, co to będzie? Czy to będą samiczki, czy, czy będą samczyki? To, to dwuletni. Ten dwuletni, ale orzecha już ma fajnego.
O, tu tylko jeden został taki. Ogólnie bardzo lubi szymle. Dlatego ma bardzo dużo niebieskich na szymle poparowane. Ogólnie wszystko na szymle paruje. Więc, więc jest spoko. Nie no, zdrowie jest. W puchu, w puchu ten kał tutaj jest ok. Myślę, że, że tutaj jest ok wszystko. Tutaj też. A, tutaj widać kupel, kupelki git. Tylko u niego strasznie się taki, o, puch robi. Nie wiem z czego. Chyba z wilgoci dużej. Tam sobie gruchają. No teraz sobie tutaj posiedzimy. Tych już ładnie teraz widać. Przybliżę wam. Ty, a ty masz... Nawet nie wiedziałem, że dwa czarne niemieckie ma samce. O. Może jeszcze ktoś inny będzie chciał ze znajomych, żebym nagrał, to nie ma problemu. Mogę coś tam nagrać. Myślę, ciekawe, zobaczymy, jakie zainteresowanie będzie miał ten filmik też, nie? Czy wam się spodoba, czy się nie za bardzo spodoba. Bo to różnie bywa, nie? Popatrzcie, zaczęli się coś bić tam. Ale to takie gruchanie jak na samiczki trochę. Bo jak samiec tam zagruchał, to od razu było takie grube, grube gruchanie, a ich to takie jest cienkie. A, się zawsze, jak się tylko na nie popatrzy, to się od razu uciszają. Nie wiem, czego to tak się dzieje. Dobra, wróćmy do tych. Ten samiec czerwony to mi się strasznie podoba. Fajny dzik jest. Jaki ma łeb. Kurwa, kozak.
To ogólnie to wszystko samce, nie? Do samiczek zaraz... O kurde, to już dwanaście minut, to lecim do samiczek, jak tak? Bo filmik będzie długi, ale widzicie, jest, jest co pokazać, to jest i długi filmik. Kurczę, naprawdę. Gołąbki są wszystkie fajne tutaj. O, tutaj jest żółty niemiecki też. No, niemieckich chyba piętnaście par będzie miał. No i tych staropolskich ze trzydzieści. O, tutaj też są mamki, na przykład o czarny pocztowy to mamka. Tu gdzieś jest też takie zwykły pocztowy. Tu, no, ogólnie niektóre staropolskie też służą mu jako mamki, nie wiem. Gdzieś tutaj takie miał. Zaraz wam pokażę. O. O tamten. W rogu ten ciemny. E, to w tamtym roku został niesprzedany. Patrzcie, roczny gołąb, jak się wyrobił. I bardzo dobrze karmi. Jest mamką u niego już. Może tam jeden lęk mu da spróbować, a może nie da. Jak ma co podłożyć, to podkłada. I tak to. Tu ma kilka, kilka gołębi z wystaw też, tych staropolskich. Nie będę pokazywał których, bo to już zaraz, żeby po tym coś nie było. Także tak to fajne gołąbki. No tutaj jest takie celki ma. Ogólnie tu ma tak bardzo zmodernizowane to wszystko. Celki, ruszcika. Tam nawet powiem wam, głębokie są te celki i tam lubią sobie siedzieć te gołąbki. Kurde, skąd on ma drugiego czarnego niemieckiego? O nim mi nic nie mówił, to może jego wychowany? Pewnie tak. Pewnie to jego wychowany. Nawet nic nie wiedziałem o tym, że ma czarnego niemieckiego. Tu jest młody ten pstry. To z tamtego roku, no, no dwudziesty czwarty rok uchowany. O, tu jest drugi samiec, czarny pstry. Dobra, przechodzimy do następnego gołębnika z tymi, z dziewczynami. Jeszcze szybki rzut tutaj, bo tu już nie wrócimy. Już i tak długo filmik wyszedł.
Także fajne gołąbki. Dobra, idziemy do dziewczyn. I już jesteśmy u dziewczyn. Od razu dwie panie tutaj ładnie w kadr weszły. To nagrywamy. Tutaj ta boczka jest do tego boka. Boczka jest dwudziesty drugi roczek. Moim zdaniem ładna samiczka. Tak, tak to wygląda jeszcze taki gołębnik jego. To niebieska samiczka i biała. Tutaj kał, o, widać, jest super. On na pierwszym planie jest tutaj Gian. O, trochę się boją. Tak jak mówię, nie, nie są przyzwyczajone do tego, że ich ktoś nagrywa. Ktoś z nimi gada, bo tu kolega już trzy tygodnie. Także trzy tygodnie już jest za granicą. Tylko dostają wodę jeść i od czasu do czasu coś zajrzymy, czy jest wszystko z nimi ok. No ale nie widać tu, żeby coś się działo na razie. Jest spoko. I tak to. O. O, tutaj o, pocztowa mamka. Tu samiczka, ale nie wiem do, do czego ta samiczka będzie parowana nawet. To to też. Ta, co uciekła, to z tamtego roku była samiczka, to, to właśnie on ten. To z tego roku samiczka. To też niemiecka z tego roku. To niemiecka z tego roku. Staropolska z tego roku. Tigierka z tego roku i tamta na końcu to chyba nie jest z tego roku.
Tutaj są dwie samiczki. Włączymy latareczkę. Dwie piękne mamuśki. Oczka, patrzcie, jakie piękne mają. Ogólnie dziki. To, <laughs> to jest mamka. To jest jakaś tam mieszanka, ale mamka, ale bardzo dobrze mu pasie. Tu samiczki. No ogólnie wszystko to samiczki. O, tu jest giantka czarna, a druga ta pstra jest. O, tu też jest andaluska samica. No tam, wiecie, teraz mam wszystko porozdzielane, więc tak to wygląda. Tam, tam w rogu to siedzi matka tego mojego. A tam co głowę jej widać. No ta ogrożka fajna. To dwudziesty pierwszy rok. Tak raczej do, od dwudziestego wzwyż ma gołębie. Nie ma starszych. A tam na pewno się trafi jakiś. Ale nie za dużo ich jest. Ta samica też jest dwudziesty drugi, ja to już mówiłem. No to tutaj pierwsze dwie z tego roku. Z tego roku. Znaczy no, dwudziesty czwarty. To wszystkie są dwudziesty czwarty rok. Pstryk. To, to też ma swojego chowu. Bardzo zajebiście się zapowiada ta samiczka. Jestem ciekaw, co to będzie za rok z niej. Fajnie, że ogólnie ją zostawił. Jak wam się spodoba, to jeszcze na pewno udostępni swoje gołębniki na jakiś filmik dla was.
Także serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Do następnego filmu. Hej.